Guardiola z Haalandem doprowadzili Manchester City do pierwszego zwycięstwa w Lidze Mistrzów. Czy Norweg osiągnie podobny sukces z trenerem nieudacznikiem? Mam nadzieję, że tak. Zaczniemy jednak od wróżby. Jeśli będzie tutaj karta osiemdziesiąt siedem plus, to nie przegrywam dzisiaj żadnego spotkania. I uwaga, uwaga, jest Reiten. Dobry znak. Plan jest taki, że gramy dzisiaj cztery spotkania i je wygrywamy. To jest skład, którym rozegramy pierwsze spotkania w lidze weekendowej. I tak, możecie się zastanawiać, co robi tutaj Marta. Zobaczycie w grze. Czuję się gotowy, ale już Maldini numer jeden, Eusebio numer jeden, Mbappe również jest. Lisek mi mówił, że mam w piątek grać do jednej porażki, ale ja tak mu napisałem, co jeśli przegram pierwsze spotkanie. No, trochę słabo by to wyglądało pod kątem kontentu dzisiaj, zarówno na YouTubie, jak i na Twitchu, dlatego mam grać do dwóch porażek. Tydzień temu w piątek zrobiłem dwanaście do dwóch, co było no moim najlepszym wynikiem w tym roku i szczerze chyba żałuję, że wtedy nie grałem dalej. Serio? Napre- o, dobrze, to był Frankie. Mam też cel, by w tych czterech meczach Haaland strzelił dziesięć goli. No bo jednak to jest ogromny transfer, jeden z najdroższych w tym roku i tak po prostu oczekuję od niego wielkich rzeczy. Już tutaj Laudrup ma dużo miejsca. Wchodzi Haaland, ale co tu się stało? Müller, no i jeden do zera. Ja mam wrażenie, że mam źle ustawiony zespół. Jednak nie, to niedobrze. Brawo, Haaland, przekładanka i teraz po długim uderzymy. Nawet bez precyzyjnego wykończenia. Karny. Ale dobra, no jestem mega rozczarowany, że zwykłym strzałem to się nie udało. Do karnego podchodzi Van Dijk, bo szukamy bramek i tak jest, jeden jeden. Okej, rywal bardzo wysoko ma ustawionych środkowych obrońców i będzie trzeba to wykorzystać. Zaraz, no nie, no kurczę. Muszę pamiętać o tym, by nie zagrywać takich niedokładnych piłek, bo bardzo możliwe, że z tego pada właśnie bramka. Na szczęście nie. Eusebio, no nie wierzę. Myśl, naprawdę Hradecki, czemu ci bramkarze sami jakoś nie reagują? Ja wiedziałem, że tak będzie. Firmino, no kurde, to miało potencjał. Jeszcze Erling, zatrzymajmy się. Kurczę, no, co jest? Haaland, proszę. Dobra, dwa dwa. Rywal się chyba trochę zestresował, bo zaczął dryblować tym Van Dijkiem, no coś w moim stylu. I lecimy. Lauren Hemp. Ona potrafi świetnie podać, udało się. Haaland. Teraz Kroketa, prawa noga, tak jest! Hemp, świetne podanie, Basia! Gol! cztery do dwóch, jakie ona ma niesamowite wykończenie! Istnieje wielka szansa, że znajdzie się ona w drużynie roku i szczerze, boję się, bardzo się boję tej karty. Ojeny, bardzo się bałem tego meczu, bo naprawdę, no nie czułem gry, ale udało się wygrać. Otwórzmy sobie pika. Ja ukrywam, no był stresik, bo nie chciałem zacząć źle, ale wygrałem. I dwiema bramkami różnicy, a to jest bardzo słaby pik. Biorę Renarda, ale nawet nie mam gdzie jej teraz przepalić. Nie łamiemy się, nie zatrzymujemy się. W drugim meczu trafiamy na Keno F C. Wróciłem już do naszych prawdziwych barw, jak widzicie po herbie i Charlton Kane. Będę to zawsze powtarzał, ale boję się każdej osoby, która ma tego Kane'a. Henry? Gość wziął pauzę. Mam wrażenie, że gram na inną osobę po tej pauzie. Oj, ależ pomyłka. Haaland oczywiście nie marnuje takich sytuacji. Jest naprawdę od poprzeczki. Coś z tą grą jest naprawdę nie tak. Kane? Brawo.
Pyk, Marta, hop i to musi być bramka, tak jest! Nie było to coś wybitnego, prawda, ale ważne jest to, że mamy prowadzenie. Teraz ja szukam Marty, bo Bombastor musiała się wrócić i Marta ma kolejną sytuację, ona wjeżdża sobie w pole karne, Marta, hop, kurde, nie ten ruch, no! Świetnie Basia bokiem, ale jeny. O, ja wiem, że Van Dijk z tym cieniem to on ma praktycznie wymaksowane tempo. Ja, ja jednak boję się jego wersji Team of the Year, jeśli on dostanie tę kartę. Szczerze, dla dobra tej gry ja nie chcę. Nie chcę, żeby taka karta się w grze pojawiła. Mam najszybszego piłkarza w grze, tak czysto teoretycznie on i tak jest za wolny, chyba że może teraz... Oj, widzę wchodzącą Martę, ale no Bellingham, naprawdę? Która to jest wersja Juda, bo jest tak wybitny? Basia, Kylian, wycofaj! Haaland! trzy jeden! Salah jak za starych lat? Eee, szybko wrzucamy bez kombinowania i Van Dijk! Drugi mecz, drugi gol! Czy będzie pierwszy hat-trick Haalanda? No nie, mogłem podciąć albo finezyjnie, albo okiwać po prostu. Ja zawsze zapominam o tym, że można próbować bramkarza okiwać. Na szczęście teraz nie mamy szczęścia, chyba że Van Dijk po raz drugi. Tak jest! Może ja nim na napadzie zacznę grać. Ten gracz chce zostać moim znajomym. Po takim meczu? Chyba tylko po to, by mnie wyzwać w wiadomości. No niestety nie będziemy mieli okazji, by zdobyć hat-tricka Van Dijkiem, chyba że... Nie. To koniec. Zaczynamy dobrze, czuję się już rozgrzany. Jeśli chodzi o Van Dijka, dopiero czterdzieści osiem bramek, kurczę. Myślałem, że już powyżej pięćdziesięciu. Broke Boys, no to taka nazwa chyba oznacza, że będzie to bardzo biedny skład. Nowy Loris, Maldini z Van Dijkiem, Rashford, Ronaldinho, Diani. No, jest to przedostatnie spotkanie, które dzisiaj gramy. Haaland! Dobra, no na pewno karta Toty będzie kończyć takie rzeczy. Może też mu styl gry zmienię, żeby troszkę lepiej strzelał. Kolejna sytuacja, Erling Haaland, tym razem za pola kar... Co jest? Rashford? No i on pokazuje, jak się kończy. jeden zero. Kompletnie mnie to nie dziwi. Rywal wykorzystał swoją pierwszą sytuację, a ja nie. Ej, ale dobra, w każdym z poprzednich meczów jako pierwszy traciłem gola i wygrywałem. Tak po prostu musi być. Basia, no niestety dośrodkowanie na Zizu, dopiero teraz Haaland i jest jeden jeden. Firmino, no lepiej podać tyl tutaj nie mógł, tylko czy Haaland. Dobra, ja to czuję, jest! Ale szczęście, Loris tutaj odwalił. Tylko ja znów nie potrafię obronić od środka, no leci Diani, jak dobrze, że ją trochę nacisnąłem. Oj, Ronaldinho, no i szczerze, byłem przekonany, że jednak Hradecki jakimś cudem to wyjmie, bo to wyglądało, jakby leciało w niego, ale przed chwilą strzeliłem coś podobnego, jak nie gorszego, to nie narzekam. Erling, proszę, musisz nas wyprowadzić na prowadzenie. Nie miała sensu ta składnia, ale to nic nowego u mnie. Tym razem Zizu, no i już lepiej Maldini, choć to jeszcze nasza piłka, to oznacza, że można... Tam, tam jest karny. Czy to będzie czwarty gol Van Dijka w tej lidze weekendowej? Przekonajmy się, Van Dijk, tak jest! Jeśli Van Dijk trafia, to oznacza, że meczu nie przegrywamy. Czysta statystyka. Gra daje mi pięćdziesiąt dwa procent na zwycięstwo, to dużo. No to teraz Firmino, hop, przekładanka doskonale i Haaland na cztery do dwóch.
Laudrup i teraz! No, akurat to obronił. Jest Rage Quit. Mogę odebrać pik za poziom dwudziesty siódmy. Kurczę, fajnie byłoby dzisiaj dotrzeć do tej paczki dwa razy osiemdziesiąt siedem. Muszę zobaczyć, czy to w ogóle jest możliwe, ale też na streamie otworzymy dziesięć razy osiemdziesiąt cztery. Będzie dzisiaj nowa drużyna versus, więc może jakoś miło rozpoczniemy, prawda? Tę drugą część eventu, a tutaj mamy Hradeckiego. <laughs> Dobra, to otwórzmy sobie jeszcze dużą złotą paczkę piłkarzy premium, siedem rzadkich kart, może jakiś informik, Hiszpania, Esio, nic dobrego. Jesteśmy blisko zrealizowania celu na dzisiejszy odcinek, dlatego wchodzimy do gry. Gramy na Unię Tarnów. Nie ma Maldiniego, ale jest niesamowita Olga Carmona, Dalglish, Eusebio, Hansen, Stoiczkow. Back to glory. Marta do Firmino, no Roberto przeważnie asystuje, ale może też Firmino, Marta się obróciła, ona ma mocny strzał i kurczę, Alisson po raz kolejny. Sawa, ojojoj, no odepchnąłem jednego napastnika, ale Dalglish miał tutaj za dużo miejsca. Co ty? Nie jesteś Roberto, ja mam Roberto. Ale wiecie, ja muszę gola stracić. Tutaj no naprawdę nie ma się czym załamywać. Mbappé, no był faul, ale najgorsze jest to, że ja nie miałem z tego przywileju. Na szczęście Kylian... Kurde, serio? Laudrup, no dobrze w tempo, Haaland, Elastico, musi być gol, no. Próbujemy to wygrać. Haaland, tak jest! Proszę, niech on sobie tylko nie przebiegnie Eusebio od samego środka. Naprawdę, naprawdę taka cieszynka? No Van Dijk, ja cię proszę, jak ty możesz tak nogi rozstawiać przed rywalem? No... Brawo Roberto, podanie Haaland! Nie mamy czasu na celebrację, my wracamy. Przejęcie, Erling i to jest trzy do trzech. No jak się ładnie uśmiecha do was. Dobre podanie, Sawa cztery trzy. Basia, Erling cztery cztery. Kylian dobrze, Erling przyję... A właściwie tak! Nie, to jest niemożliwe. Co jeszcze napastnik musi posiadać, żeby <laughs> skończyć z takiego miejsca? Zizou, znów świetna piłka, Erling, no bliźniacza sytuacja, ale te... Moja wina. Ale niestety teraz musiałem próbować precyzyjnego wykończenia, bo gra zabrała mi pewność siebie, gdy przed chwilą no nie trafiłem w bramkę, nie dokładając precyzji. To może Haaland zza pola karnego? No, no nie. Haaland po prostu się nim rozpędziłem, bo co innego mogłem zrobić. Kroketa i teraz! pięć minut do końca, nie wiem czy nie zagrać bezpiecznie, ale wolę atakować. Rzut rożny to jest dobra sytuacja, bo teraz możemy zagrać do Salaha. Ten przyjmie, uderzy, jest pięć do czterech! I teraz Salah, Haaland, Mbappe, wszyscy biegną. Wydaje mi się, że to jest już gwóźdź do trumny. Kylian Mbappé sześć cztery. Mamy to, cel zrealizowany. Najtrudniejsze dla mnie były mecze pierwszy i właśnie ten, ale udało się. Wydaje mi się, że też zrealizowałem cel Haalandem. Trzy gole w poprzednim meczu, cztery w tym. Nie pamiętam ile strzelił w pierwszych, ale chyba akurat trzy. W nagrodę pik osiemdziesiąt pięć plus. Czy zobaczymy jeszcze jednego Hradeckiego? O, Karim Benzema, miło. Obym miał na co przepalić dzisiaj tych zawodników. Pewnie jakiś pik z ikoną albo bohaterem wróci. To z Ronaldinho zawsze mile widziany, pięć razy osiemdziesiąt cztery, dobra, to zostawiam na wieczór. To paczka za pięćdziesiąt tysięcy.
To jest nagroda za Division Rivals, bo zapomniałem, że w końcu je odebrałem, ale Anglia, lewy obrońca, nie jest to nic dobrego. Mam nadzieję, że lepsze karty trafimy dzisiaj wieczorem. Pamiętajcie, by wbić na mój kanał Twitch, P L K Damian. Do zobaczenia! Cześć i powodzenia w lidze weekendowej. Dzięki za wszystkie miłe słowa wczoraj.